Bramkarz jeden overalla versus Premier League. Jestem ciekawy, jak sobie chłop poradzi i stworzyłem naszego zawodnika. Tak nazwałem go Kluba Pielucha. Stwierdziłem, że będzie śmiesznie. Nie wiem, czy jest. Ale oczywiście ustawiłem mu wszystko na jeden. Jest on bardzo młodym, perspektywicznym bramkarzem. Dałem mu najmłodszy wiek, jaki dało się nastawić, żeby może nam się tutaj coś rozwinął i oczywiście dałem go do Manchesteru City, no bo mocna drużyna, no jedna z najmocniejszych, jeżeli chodzi o E A F C, o prawdziwe życie też. No i zobaczymy, jak sobie poradzi w Premier League i przy okazji w Lidze Mistrzów. Dwa sezony może sobie zrobimy, jeden albo dwa sezony. Zobaczymy, czy nas wywalą za takie ruchy. Zatrudnimy sobie na bramkę trenerów jak najwięcej, żeby zobaczyć, jak bardzo się rozwinie ten bramkarz z jednego overalla, bo w sumie to dosyć ciekawe. Jakiś tam trenerów nawrzucałem, parę byleby było. No i nasz skład prezentuje się w taki oto sposób. Myślę, żeby zrobić zakupy i paru zawodników sprzedać, żeby ten skład był jeszcze, ale to jeszcze mocniejszy. Edersona na pewno sprzedamy, on się nie przyda. Także ja zrobię zakupy, paru zawodników jeszcze sprzedam i, i się zobaczymy przed sezonem. Oczywiście łapkę w górę zostaw i o taką, nie będę sobie twarzy zasłaniał, i subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapiać kolejnych filmów. Codziennie o piętnastej są. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, a do każdego zamówienia powyżej dwustu złotych macie od stu do dwustu tysięcy monet gratis. W ogóle nasz bramkarz jest warty sto tysięcy, on ma jeden overalla. Zatrudniłem skauta z Chorwacji i chłop ma na nazwisko Chorwat. No, widzę, że chłop się bardzo identyfikuje. A do Chorwacji to ja go wysłać nawet nie mogę, nie? A chciałem. Mamy zrobione małe zmiany oczywiście. Jak najlepiej chciałem to zrobić, żeby nasz bramkarz miał, no, jak najlepszą obronę, tak? Żeby go <laughs> bronili, żeby nawet do bramki nikt nie dobiegał, bo z tym jeden overalla to on nie... Czemu on ma cztery sztuczek? No to się niezłe wylosowało, ale ważne, że resztę ma wszystko po jeden. Jest Arnold, jest Marquinhos nowy, jest Salah, jest Mekambe. No i możemy chyba iść do pierwszego meczu. Pierwszy mecz z Arsenalem oczywiście. Raport przed mecz... A to nie wiem, po co ja to kliknąłem. Jak poradzi sobie nasz bramkier? Jeden overalla, szybka symulacja oczywiście. No dwa do jednego przegraliśmy, ale to nie taki, nie taka wysoka porażka. Konferencję sobie możemy w sumie zrobić przed meczem z Sewillą. Wcześniej też mogliśmy, ale myślałem, że damy radę bez. Wszyscy skoncentrowani, szybka symulacja i proszę państwa, trzy do jednego. No, to nie jest nawet wina naszego bramkarza, bym tutaj powiedział, bo no, nasi nic nie zrobili. A Pielucha już dwa overalla i plus trzy do tego, no chłopak w formie. Jeszcze tych nie nastawiłem planów rozwoju. Tam reszta to mnie za bardzo nie obchodzi, ale plan rozwoju na naszego bramkarza musi zostać nastawiony. No, za cztery tygodnie dopiero się rozwinie? Nieźle. Pierwszy mecz w Premier League. Naszego bramkarza, jak i innych zawodników. Szybka symulacja oczywiście. No, dwa do dwóch.
I nasz bramkarz, niezła ocena. cztery zero w plecy z Newcastle. O matko. Czy to ten bramkarz może aż tak zepsuć wszystko? Jak tak dostaliśmy po dupie z Newcastle, to ja się boję tego, co będzie z Sheffield, nie? Już ma trzy overalla nasz bramkier, więc dobrze się rozwija. trzy dwa w plecy. No, no ale nasz bramkarz nie ma aż takich tragicznych ocen. Rodrigo miał gorszą, w sensie Rodri i Ruben Dias. Tyle samo co Marquinhos w sumie miał. Wezmę paru juniorów ze szkółki, żeby nas nie zwolnili przez to. No i zadanko z juniorami zrobione. A, jeszcze mamy inne. Podpisać jednego ważnego piłkarza i to mało, ale musimy wygrać wszystko, nie? Poza... Poza czym? Poza Carabao Cup. Jestem ciekawy, czy my przetrwamy tu w ogóle jeden sezon. Już trzy overalla nasz bramkarz, ale to chyba mówiłem. I z Fulham mamy remis. dwa do dwóch. No, Fulham dużo strzy... Ty, no, kurde, powiem wam, nie wiem, ten bramkarz wcale nie ma takich złych ocen, jak mogłoby się wydawać, że będzie miał. Co prawda, no puszcza sporo bramek, ale no, nasi nie strzelają tych bramek i, i to tutaj jest problem, mi się wydaje, bardziej niż w naszym bramkarzu. No zobacz, jeden do jednego z West Hamem, ale no, nie strzelają panowie. I nasz bramkarz był jednym z najlepszych zawodników w tym meczu. sześć i pół oceny. Mamy The Champions. Może The Champions to City się obudzi i nasz bramkarz zostanie zawodnikiem turnieju. Gramy z Borussią Dortmund u siebie i mamy remis jeden do jednego. Dziwne to jest strasznie. I nasz bramkarz jest najlepszym zawodnikiem meczu zaraz po Mekambe. To po prostu nasza drużyna nie gra, coś tu nie działa. Mamy trzy punkty, więc wypadałoby to wygrać. A dostajemy na dziurę. No nie wiem. Coś tu jest naprawdę nie tak. Poważnie, tylko jeden bramkarz, jeden, tylko jeden bramkarz, no. Jeden jedyny zawodnik, który ma jeden overalla, który jest bramkarzem, aż tak wpływa na drużynę, że oni nie potrafią strzelać bramek? cztery zero w pucharze z Brighton, no chyba odblok jakiś nastąpił. I pielucha osiem i pół oceny. No ale wracamy do Premier League, Haaland nie trafia karnego, City nie ma w ogóle okazji. Nasi piłkarze troszeczkę zmęczeni, chyba muszę to trochę bardziej ich zmieniać, ale... Ale pieluchy zmienić nie mogę, o Jezusie, cztery jeden w plecy, cztery... Ty, bramkarz nie był najgorszy. Powiem wam, że chyba nie będzie dwóch sezonów, chyba nas po tym zwolnią. Meczyk na szczycie za Arsenalem, no trzy do dwóch, no ale... Ale co można, Haaland jeszcze czerwo se złapał. W pucharze z Brighton wygraliśmy. Czy w lidze z nimi wygramy? O, zapisz tylko na ten mecz. Wygramy czy nie wygramy? W lidze się nie da wygrać. Potwierdzone info. A jak z Kopenhagą nie wygramy w Lidze Mistrzów, to wydaje mi się, że możemy się już z tym pucharem pożegnać. Teletubisie mówią papa. Jeżeli Manchester United nas pokona, to, to już, to, to już jest koniec, nie? Kaplica. Nasza jedyna wygrana w tym sezonie była w Bajo Jajo Cup, nie? I... I to się nie powtórzy. dwa zero plecy. Ale to jest dla mnie naprawdę niemożliwe. Ja szczerze myślałem, że tu będą jakieś wyniki typu pięć pięć, pięć cztery, cztery trzy, trzy trzy, coś takiego, nie? A ten bramkarz, jeden overalla, no już co prawda nie jeden, tylko ile już ma nasz pielucha, już ma pięć overalla, powoduje to, że ci piłkarze kompletnie nie potrafią grać. Oni nie wiedzą, co się dzieje, nie mają okazji, posiadania piłki też praktycznie nie ma.
No, nie wiem. To już jest totalna kompromitacja. Totalna. Jeszcze De Bruyne z czerwoną w meczu z Chelsea. trzy przecinek jeden oceny miał. To nawet z czerwoną kartką jest możliwe? A ciekawi mnie jedna... Kevin De Bruyne potrzebuje zastępcy? Co? A, no tak. Mam taki mały pomysł, bo chciałem sprawdzić inaczej, jak to będzie wyglądało, tylko muszę wszystkich bramkarzy wydupczyć. Carson, nie przyjmuj ofert. Aha, ja z nim nic nie mogę zrobić. Został nam tylko ten Carson. No mogę go spróbować wymienić za kogoś w teorii, bo chciałem to symulować przez kalendarz i może wtedy by to jakoś inaczej poszło, ale to właśnie te, wtedy ten Carson będzie grał, nie? Bo ma wyższy overall, tak mi się przynajmniej wydaje. Przedłużyłem kontrakt i Pielucha chce być ważnym zawodnikiem. Kurde, powiem wam tak, no próbuję tego bramkarza gdziekolwiek wcisnąć i nawet daję chore pieniądze za jakichś totalnie losowych zawodników, ale no tego bramkarza nikt nie chce. E, gdzie jest jego? Czemu? Gdzie jego? Co? Czemu on zniknął? Halo? Co jest? No ale dobra, sprawdzimy to. Nasz bramkarz ma dwadzieścia występów, przesymulujemy dwa mecze w kalendarzu z Liverpoolem i z Sevillą i zobaczymy, czy zagra Carson, czy zagra ten nasz bramkarz jeden overalla. Wydaje mi się, że jeden overalla bramkarz grał po wynikach, a jednak grał Carson, więc nie można tak robić. jeden jeden z Tottenhamem, nareszcie jakieś punkty. Wygrana z Aston Villą. Co jest? dwa do zera. Pierwsze czyste konto. Pielucha prawie zawodnikiem meczu został. Pierwsze czyste konto mam na myśli w Premier League oczywiście. No nie, no teraz to maszyna się rozpędza, może nie spadniemy. Gramy z Luton, no ale z Luton to czyste konto zachowało Luton, nie my. I czerwo dla Trenta. Tak dla formalności tylko przegrajmy sobie ten mecz, bo my i tak już nie mamy szans awansować. Pielucha ma już siedem overalla, więc to nie są przelewki, ale... No trzy trzy z Crystal Palace... No nie jest to zły wynik. Ale już nas zarząd nienawidzi przez to, że z Ligi Mistrzów odpadliśmy. Ale jest kolejne zwycięstwo z Brentford i ja tutaj jeszcze raz zauważę, że każda, każda drużyna, z którą my gramy, ma lepsze statystyki, więcej strzałów, więcej posiadania, a my mamy tylko bramkarza słabego. Z Evertonem remis na wyjeździe. Zaplanowane spotkanie dotyczące formy. De Bruyne... Mhm. Okej. Czyli możliwe, że za chwilę nas zwolnią. No, no przegraliśmy kolejny mecz, no ale nasz bramkarz nie był najgorszym zawodnikiem w teorii. No ale po tym spotkaniu, a nawet i przed tym spotkaniem, możemy zostać wywaleni. Nie spodziewałem się szczerze tak szybkiego zwolnienia, szczerze mówiąc. No ale nasz bramkarz no, nie jest taki zły. W Carabao Cup miał ocenę siedem dziesięć na dwa spotkania. Łącznie ma pięć siedemdziesiąt cztery, dwa czyste konta zachowane. Ja tutaj pragnę zauważyć, że taki De Bruyne ma gorszą ocenę, taki Rodri ma od niego gorszą ocenę, Cancelo, Trent, no Mekambe i Salah mają chyba tylko wyższą, Ruben Dias ma dużo gorszą, Marquinhos ma gorszą, no Kovacic ma lepszą jak z ławki wchodzi, Akanji, Phillips to samo, Gvardiol to samo, Foden i Alvarez mają super ocenę, no Carson w dwóch meczach zagrał i jest tragiczny, ale no naprawdę widzowie, ten bramkarz nie radzi sobie tak źle, no po prostu dlatego, że on jest tutaj dodany, cała drużyna nie potrafi nagle grać. dwa jeden w plecy z Leicester w pucharze. Dzięki, że mogę występować w pie-, A proszę. Musimy teraz każdy mecz wygrywać albo remisować, <laughs> bo nas zwolni trzy zero w plecy i Pielucha nie jest najgorszy. W sumie to może nas nie z... A. To już zwolnionko wchodzi? Nie mogę wejść w czat z zawodnikami. A, bo, bo teraz już będę zwolniony, tak? No to... To klasik. Ale przejmiemy sobie Burnley, chyba że mamy jeszcze... A, możemy Sheffield, Burnley albo Luton, czyli w sumie tych, co awansowali możemy. Przesymulujemy sobie do końca sezonu i zobaczymy, gdzie skończy Manchester City. Pewnie i tak będzie grał Carson, nie? W tym, w City w tym momencie, ale może na następny sezon City po prostu nie kupi bramkarza i będziemy mogli sprawdzić, jak sobie nasz Pielucha poradzi w kolejnym sezonie. Z Burnley też nas wywalili, no tutaj to się nie dziwię. Teraz jesteśmy w Sheffield i w sumie możemy sprawdzić, czy City bez nas sobie jakoś poradzi... Poradzili sobie. Zaczęli wygrywać. No spaść nie spadną. My w Sheffield spadniemy na pewno, ale byliśmy w Burnley, mieliśmy spadku uniknąć i tak nas wywalili? Kuba Pielucha się rozwinął do trzydziestu jeden overalla? Y Dobra, to ciekawe. W klubie od tysiąc dziewięćsetnego roku, to nieźle. Statystyki drużyny. Manchester City. Carson kończy karierę, no i tak jak myślałem, grał do końca sezonu za Pieluchę, bo miał więcej overalla. Ale no, może nie kupią tego bramkarza w następnym sezonie. Jak nie kupią, to sobie sprawdzimy jeszcze jeden sezon. Zobaczyłem bardzo ciekawą rzecz, nie? Bo większość z was pewnie gra w Ultimate Team i, i wie, co to jest fodder. <laughs> Mamy w klubie Foderinghama, nie? A ja nie mogę tak tutaj sprawdzić, czy kupili tego bramkarza. Oho, to ja muszę inaczej wejść. Ja muszę wejść tutaj w Premier League, tak? I Manchester City bramkarz. Kupili czy nie kupili? Nie kupili! Kuba Pielucha podstawowym bramkarzem jest. No to w takim razie sprawdźmy. Pierwsze... Czekaj. Dwa zwycięstwa i remis? I Pielucha faktycznie gra w tym pierwszym składzie. Zachował czyste konto w tym, w Bajo Jajo Cup. Żółte kartki raczej nie będzie. Wow. No dobra, no to my idziemy do końca sezonu i, i sprawdzimy, jak sobie poradzi City z bramkarzem zaczynającym od jeden overalla, już ma trzydzieści kilka. W sumie niezły rozwój. Mamy koniec sezonu i awansowaliśmy do Premier League, o dziwo nic nie robiąc, ale no nie o to mi tutaj chodzi. Przynajmniej będziemy mogli podglądać naszego Kubę Pieluchę z pierwszej ręki w tym Premier League, ale pytanie, czy City kupiło bramkarza? Nie kupiło i ma już nasz Pielucha czterdzieści dziewięć overalla, dwieście czterdzieści tysięcy wartości. Nie sprawdzimy sobie niestety chyba statystyk tutaj, bo nie da się, można w F A Cup za to sprawdzić City w sumie. Dobrze w sumie, że awansowaliśmy jednak, nie? To będziemy mogli sobie to inaczej popodglądać, ale w F A Cup Pielucha miał dwa czyste konta i był jednym z najlepszych zawodników. Carabao Cup zagrał trzy spo-, cztery spotkania, już myślałem, że trzy. Jedno czyste konto i ocena, no też jedna z najlepszych. Teraz mi jeszcze powiedz, że Premier League wygrali.
Z bramkarzem czterdzieści dziewięć? To, to nie wiem, co, co było problemem? To, że miał jeden overall, a nie czterdzieści? Czy problemem było to, że ja tym sterowałem? Bo ja już nie wiem. Klub nie sprzeda tego piłkarza, ponieważ jest u nich zbyt ważnym elementem składu. Graliśmy z City przed chwilą i przegraliśmy dwa jeden. Więc... Oj, i Messenger mnie piszą. Więc no w sumie chyba sobie już radzą z tym bramkarzem, nie? Jeszcze jeden, dwa sezon będziemy mogli sprawdzić. Ale chociaż w sumie jeżeli w tym sezonie, w tamtym sezonie w sumie poradzili sobie tak dobrze, to jeżeli w tym też sobie tak dobrze poradzą, to chyba nie będzie... Nie będzie co dalej tego mielić. Sorry za niewyciszony telefon, ale wiecie, interesy, te sprawy, trzeba być, wiecie, online. Sheffield nas nienawidzą, mamy pewny spadek, może nam gdzieś dadzą robotę w Premier League, żebyśmy mogli... Aha. Chciałem powiedzieć, żeby w razie co można by było sprawdzić kolejny sezon, jakby się coś dziwnego zadziało, ale... No, chyba że nas wywalą. O, wywalili. Norwich pięć dwa City. Bardzo ciekawy wynik ogólnie. Bo tak, jesteśmy w Norwich, jesteśmy dalej w Premier League po zwolnieniu, ale Norwich się nie utrzymało, aczkolwiek nas to chyba w tym momencie nie interesuje, bo z tego co widziałem... Czekaj, to ja źle widziałem. Manchester City jedenaste, jedenaste miejsce, najwięcej bramek straconych w lidze prawie ma. No nie no, dobra, przesadziłem, Sheffield ma najwięcej. No ale no sześćdziesiąt straconych bramek to jest blisko sześćdziesięciu siedmiu i sześćdziesięciu ośmiu, które ma Norwich i tam jakieś kluby, o których zapomniałem teraz. Southampton i Brentford, o. No i nie pozostaje nam nic innego, jak <laughs> sprawdzić naszego bramkiera, który nadal jest jedynym bramkarzem w Manchesterze City. siedem czystych kont. No tutaj ta ocena już nie jest jakaś wybitna, ale no, no i tak jest bardzo dobra, jak na w ogóle standardy City. Czemu Mbappe ma mniej niż Delap? Delap jeden mecz w sumie tylko zagrał, to, to może dlatego, ale no nie no, ten bramkarz nie poradził sobie tragicznie. Tragicznie po prostu poradziło sobie całe City. F A Cup wygrało Charlton Athletic, a City tutaj, oj daleko, oj, oj daleko. Gdzieś tu są? dwa zero z Birmingham tutaj, czyli w rundzie piątej chyba odpadli ze Stoke. Carabao Cup Manchester United zwyciężył, a City... A City gdzie jest City? Halo City. jeden zero z Middlesbrough. Aha, to tu gdzieś było i mnie to... Mnie to uciekło. Z Manchesterem United uciekło. A Liga Mistrzów, do której się zakwalifikowali? Real Madryt z Barceloną finał. Yy, dobra, to może sprawdźmy w ogóle, czy wyszli z grupy, bo tu mogło się... Wyszli z pierwszego miejsca. To co tak daleko w Premier League? jedna ósma z Borussią, pięć dwa w plecki. A ile overalla ma nasz piękny... Aha, tu, tu go nie mamy, musimy sobie go wklepać. Pielucha, a bo tak już jest załatwione. Proszę państwa, sześćdziesiąt pięć overalla. Ty, no to sporo. Już jest trzy trzysta był warty. Nieźle się rozwija. Dobra, to jeszcze jeden sezon zróbmy. Aha, i tak mnie zwolnili z tego Norwich. <laughs> Nieźle, nic nie zrobiłem. Do Sheffield nas zatrudnili z powrotem. Magic. Kolejny sezon za nami. Jesteśmy już w derby, bo Sheffield zdążyli nas wywalić. Nas interesuje nasz bramkarz, który ma już siedemdziesiąt cztery overalla. I wart jest dwanaście i pół miliona. No, martwi mnie, że ma konkurencję w bramce, ale no rozwój niesamowity, co? Trzeba oczywiście sprawdzić, jak sobie poradził Manchester City, trzecie miejsce. No, co prawda strasznie mało punktów do tego trzeciego miejsca było potrzebnych, aż trzynaście remisów, ale mało straconych bramek. W tym E A F C to zazwyczaj jest tak, że jeżeli bramkarz ma więcej overalla, to gra po prostu w każdym meczu i nawet w pucharach. Nie, że na pucharach wystawiają... Y Czekaj, y Gulasz tu był? Co tu robił Gulasz? Który... Wow. Skąd tu się wziął Gulasz i to... To nie wiem, ale był i go nie ma w każdym razie, bo patrzyłem. Ale myślę jeszcze, żeby sprawdzić to w ten sposób, że jeżeli ten bramkarz francuski, no on musi mieć więcej, bo go kojarzę, będzie miał więcej niż nasz po prostu, ma potencjał w ogóle, by stać się wyjątkowym z, z jednego overalla. No ale jeżeli ten francuski bramkarz będzie miał więcej overalla po prostu od naszego pieluchy, no to wydaje mi się, że skończymy ten odcinek po prostu, bo no, nasz bramkarz jeden overalla już raczej nie zagra. Także chwila prawdy. Ile ma ten bramkier? No osiemdziesiąt jeden. No pielucha się rozwinął o plus jeden, ale... No ale ten bramkarz ma więcej overalla, więc no... No chyba nasz już nie pogra i chyba to jest dobry moment, żeby skończyć ten odcinek. Jeżeli macie w ogóle chęć na kolejny tego typu odcinek, żeby na przykład wrzucić takiego bramkarza, nie wiem, do La Ligi, albo do Serie A, albo do Bundesligi, albo do innego klubu w Premier League, ale od początku nie przejmować kontroli nad tym bramkarzem, czyli tylko go zrobić, wrzucić do jakiegoś klubu i menadżerować w jakimś innym i po prostu sprawdzać, co się dzieje i usunąć z tego klubu od razu na starcie wszystkich bramkarzy byśmy mogli, żeby mieć taki pełny obraz rozwoju, jak gra bramkarz jeden overalla w dosłownie każdym meczu. Jeżeli chcecie coś takiego, to dajcie po prostu znać w komentarzu, a na dzisiaj widzę to tyle. Ja was pozdrawiam i no i dajcie znać, czy chcecie, czy nie. Ja bym w sumie sprawdził jakieś inne ligi, ciekawi mnie to.